Rozmawiano już między innymi o kolejnictwie i hutnictwie. Tym razem była mowa o gospodarce wodnej. Za nami piąte spotkanie w ramach cyklu Wieczorów Śląskiej Kultury i Tradycji.
Podstawową energią średniowiecznych, później XVIII i XIX-wiecznych hut była woda. Tutaj na naszym terenie wszystkie te huty musiały mieć energię wodną, więc musiały być stawy, musiały być kanały hutnicze i dzisiejsze Kolonowskie jest właściwie tak osadzone na 7 takich jednostkach hutniczych albo osadach, w których pracowały te huty. No i do dzisiaj widzimy jeszcze pozostałości po tych urządzeniach hydrotechnicznych.
Kanały hutnicze w Kolonowskiem były bardzo ważne dla funkcjonowania hut. Wraz z nimi budowano mosty, dopływy, tamy i turbiny wodne. Część z nich zachowało się do dziś.
Jest jeden podstawowy kanał hutniczy, to jest ten kanał 8-kilometrowy, który idzie z Malapartusa aż tutaj do Kolonowskiego, do stawu, który później dalej jest zasypany i później zaczyna się za placem targowym już odnawiać i płynie do Fosowskiego. I stamtąd oczywiście również do Małej Panwi.
Historia tego tematu jest ważna, a wkład rodu Kolonów w stawy hutnicze nieoceniony.
Kolonowie to był ród, który pochodził z południowego Tyrolu. I tutaj drogą przez Czechy dostał się najpierw początku do Brzegu, a później poprzez zaślubiny wszedł w posiadanie wielkiego majątku i tutaj Strzelce Opolskie, Toszek, Tworóg. I później Filip Kolona, ostatni przedstawiciel właśnie tego rodu, założył Kolonowskie. I tutaj zbudował potrzebne kanały, żeby zasilić właśnie hutę Kolonowska, która powstała właśnie od nazwy ostatniego przedstawiciela rodu, Filipa Kolony.
Podczas spotkania można było wysłuchać recitalu pianistycznego Szymona Marzoka.
Jestem studentem Akademii Muzycznej w Łodzi w klasie organów. Jednak muzyka fortepianowa jest mi bliska. Od dzieciństwa gram też na fortepianie. Stąd też dzisiaj zdecydowałem się zagrać recital.
Spotkaniu towarzyszyła wystawa fotograficzna zdjęć pokonkursowych, których zwycięzcą została Stefani Koprek i jej seria zdjęć zatytułowana Wciąż płynąca historia.
To są zdjęcia laureatów konkursu. I tutaj te, które są wystawione na tej małej wystawce, właśnie to są fotogramy kanały hutnicze bądź stawy hutnicze, o których będzie dzisiaj mówił pan Gerard, tak jak one dzisiaj wyglądają.
Organizatorem cyklu spotkań Wieczoru Śląskiej Kultury i Tradycji była Biblioteka i Centrum Kultury w Kolonowskiem.